T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Panie trenerze, kilka dni temu graliśmy z Odrą Wodzisław, klubem czwartoligowym. Dzisiaj również graliśmy z klubem czwartoligowym, Ruchem Radzionków, ale obraz, ocena meczu, gra, wynik zupełnie inna.
Tak, dokładnie. Mimo tego, że dzisiaj wygraliśmy, no ja na pewno nie jestem zadowolony z tego sparingu. W pierwszej połowie prowadziliśmy trzy zero, ale też mogliśmy dużo, dużo więcej z tego wyciągnąć. Druga połowa na pewno słabsza, mimo tego, że gdzieś tam Radzionków zagrał w pierwszej połowie młodszymi zawodnikami, w drugiej połowie doświadczonymi. I już było to widać, że, że mecz się bardziej wyrównał, mimo tego, że my się dłużej utrzymywaliśmy przy piłce. No ja oczekuję więcej, że będziemy, że będziemy grali jeszcze lepiej, no i wykorzystywali te sytuacje. No i nie realizowaliśmy do końca tych założeń, które, które były przed, przedmeczowych.
Jest trener zadowolony z tego, jak drużyna reaguje, zachowuje się po stracie piłki, bo dzisiaj no, nie wiem, ile, te, ile tych zagrań, ile tych sytuacji było, w których przejmowaliśmy piłkę właściwie przed samym polem karnym przeciwnika.
No nie, na pewno, tak jak mówię, no, cały ten obraz, można powiedzieć, tego sparingu miał wyglądać inaczej, mimo tego, że utrzymywaliśmy się przy piłce, to brakowało takiej ikry, tego, żeby, nie wiem, w takich kluczowych momentach lepiej podać, strzelić, odebrać piłkę, utrzymać się przy piłce, było to takie troszkę monotonne, ale, ale no też nie możemy, też nie możemy patrzeć tylko i wyłącznie gdzieś tragicznie. Podzieliliśmy sobie ten nasz skład na, na pół, więc, więc nie mogliśmy do końca robić takich roszad, jakbyśmy chcieli. Był to sparring, więc w takim sparingu musimy dawać też tym zawodnikom młodym szansę i, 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 i też każdy zagrał dzisiaj praktycznie dziewięćdziesiąt minut, ci co grali od początku. I to też było widać, przy takiej pogodzie Radzionków się praktycznie zmienił całą jedenastkę i, i, i gdzieś fizycznie pod koniec, pod koniec meczu też wyglądaliśmy słabiej.
Mhm. A jak na to, co trener wspomniał, momentami brak precyzji, tej ikry, o której trener wspomniał, e, jaki wpływ na to ma jakby etap, na jakim jesteście, jeśli chodzi o przygotowania, bo przed tygodniem ci zawodnicy wspominali, że bardzo zmęczeni, bo, bo duże obciążenia, jak to teraz wygląda i jak mm, etap przygotowań wpływa na ten poziom gry obecny?
Znaczy, no, my patrzymy pod tym kątem, na pewno teraz już był troszkę lżejszy ten tydzień, ale na pewno nie był taki mikrocykl, to nie był startowy, więc na pewno zawodnicy mieli więcej w nogach. Tak jak mówiłem, dzisiaj było główne założenie takie, aby większość zawodnika, zawodników zagrała dziewięćdziesiąt minut lub tam siedemdziesiąt pięć i, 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 i to na pewno odczuli. Aczkolwiek no mam nadzieję, no tylko i wyłącznie koncentrujemy się na tych meczach ligowych, a sparingi mają nam pomóc, aby tą formę, formę przygotować do tego pierwszego, pierwszego meczu. Też próbujemy różne, różne warianty. Na pewno nie jestem zadowolony, ale też nie można samych minusów temu sparingowi przypisywać.
Jutro w sparingu ze Stalą Brzeg będzie trener testował kilku kandydatów do gry w ruchu. E, jakieś zaproszenia już też poszły na kolejny tydzień treningów do jakich zawodników?
No, cały czas szukamy, nie ukrywam, aczkolwiek nie jest łatwo, no bo ta czwarta liga już zaczyna, już tam zawodnicy nie chcą przychodzić, nawet się przetestować, aczkolwiek no, jakby nauczeni z tamtych, z tamtego letniego okresu ci zawodnicy, którzy przyszli z czwartej ligi, niestety to nie był taki poziom, jakbyśmy chcieli, więc czekamy tak naprawdę na zawodników z tej drugiej ligi, a to też nie jest takie proste, bo oni grają do dwudziestego piątego, możemy skorzystać tak naprawdę z tych zawodników, którzy są wolni lub nie, nie przedłużyli kontraktu do końca, do końca ligi. No mam nadzieję, że się wzmocni, wzmocnimy i przyjdą tacy zawodnicy, którzy zrobią naprawdę różnicę i wzmocnią rywalizację w pierwszym składzie.